Kompas polityczny. Co to jest, za co odpowiada, do czego służy? Postaram się to wyjaśnić. Przyczyną powstania tego nagrania jest dyskusja, jaką miałem na temat minimalnej krajowej. Na jednym z kanałów YouTube po burzliwej dyskusji jeden z komentatorów przesłał mi link do właśnie strony poświęconej kompasowi politycznemu. Jest ona w języku angielskim, ale to nie jest dla mnie przeszkoda. Tam, odpowiadając na pytania na koniec ankiety, wyświetla się miejsce na kompasie określającym poglądy. Dokładniej ujmując, kompas pokazuje, jaką ideologię reprezentują nasze poglądy. Tym właśnie kompas polityczny jest. Określa naszą ideologię bądź ideologię władzy państwowej. Należy tu również dodać, iż kompas odnosi się do państw bądź rządów suwerennych. Należy sobie zadać pytanie, czym jest ideologia? Ideologia jest kierunkiem myśli filozoficznej, u podstaw której tkwi świadome dążenie do realizacji określonych celów i decyzji, na rozwiązania klasowe, grupowe bądź indywidualne w danym społeczeństwie. Ideologia jest po prostu zbiorem poglądów określających tematy takie jak religijne, polityczne, gospodarcze, prawne, filozoficzne, odpowiadających za osobiste postrzeganie sensu i sposobu istnienia. Tak w skrócie. Na stronie kompas był nieprecyzyjny i był błąd merytoryczny, dlatego właśnie postanowiłem zrobić ten materiał. Tak, na stronie tam, gdzie jest autorytaryzm, powinien być konserwatyzm. Dlaczego? Tak, a nie inaczej? Bo są to kierunki myślowe, co oznacza, iż kapitalizm i socjalizm, tak jak liberalizm i konserwatyzm, są przeciwstawne, ale określają te same założenia relacji idea-rozwiązanie. Zacznijmy więc od, od określenia horyzontu. Kapitalizm versus socjalizm. Oba kierunki myślowe określają relację władza państwowa względem relacji międzyludzkich. Ktoś powie hola hola, kapitalizm mówi o wolności gospodarczej, o rozwiązaniach gospodarczych. No nie do końca prawda. W innym nagraniu o Międzymorzu powiedziałem, iż nie można mieć sojuszu gospodarczego bez sojuszu politycznego. I taka jest właśnie prawda. Aby mieć pewne rozwiązania gospodarcze, najpierw trzeba mieć decyzyjność polityczną. Kapitaliści właśnie mówią, aby władza państwowa się nie wtrącała w relacje międzyludzkie. Na przykład postulat wolności do zawierania umów. Za to socjaliści mówią, iż władza powinna pomagać obywatelom, co oznacza, iż musi ingerować w relacje międzyludzkie. Ponieważ władza nic nie produkuje oprócz prawa, oznacza to, iż najpierw musi komuś coś zabrać, aby dać innym. Na przykład właśnie postulat zasiłków dla bezrobotnych. Więcej na temat socjalizmu i kapitalizmu można sobie przeczytać w internecie. Teraz elewacja.
Liberalizm i konserwatyzm. Dlaczego nie autorytaryzm? Bo jest to, tak jak ja to nazywam, styl rządzenia. Styl rządzenia to decyzyjność w oparciu o jaką moralność podejmuje się decyzję, a nie odpowiada kierunkowi myślenia filozoficznego. I liberalizm, i konserwatyzm opowiada się za wolnością osobistą człowieka. Na jakiej podstawie określamy prawa i przywileje osobiste zwane również prawami człowieka? Liberalizm tak w skrócie określa, iż wolność osobista jest nadrzędną wartością w życiu człowieka i nie powinna być ograniczona przez prawo czy działania władzy w jakiejkolwiek formie. Również uważa, iż człowiek nie powinien być do czegokolwiek zmuszany. Konserwatyzm za to określa, iż porządek społeczno-gospodarczy, a tym samym prawa osobiste muszą być ustalane w oparciu o tradycje kulturowe, takie jak religia, narodowość, historia, hierarchia, autorytet czy własność prywatna. Te wartości również określa się mianem starego porządku. Teraz koła, a dokładniej zakres, co ja nazywam stylem rządzenia, a tak naprawdę określają one ustrój w państwie. Czym jest więc ustrój w państwie? Określa go zarówno konstytucja, jak i styl, czy też wartości, którymi kieruje się władza państwowa w podejmowaniu decyzji. Ustrój jest właśnie strukturą organizacyjną, zakresem kompetencji i zależności również podziału poszczególnych organów władzy państwowej. To właśnie określa konstytucja. Za to powiedzmy podejście ludzi u władzy określa metody i zasady przy podejmowaniu bądź ustawianiu pewnych praw czy też rozwiązań decyzyjnych. Dlatego ustrój również nazywany jest formą sprawowania władzy państwowej. Zaczynamy więc od zewnętrznej. Totalitaryzm. Sposób prowadzenia rządów, w którym państwo posiada całkowitą kontrolę nad społeczeństwem i stara się kontrolować wszystkie aspekty życia publicznego i prywatnego, na tyle, ile jest to możliwe. Autorytaryzm, potocznie nazywany dyktaturą. Sposób sprawowania władzy skupiający się w ręku przywódcy i jego najbliższego środowiska, bądź instytucji władzy przez niego kontrolowanej. Decyzje władzy autorytarnej zatwierdzane są przez podporządkowane mu inne organy władzy państwowej. Władza autorytarna za to nie dąży do całkowitej kontroli społeczeństwa. I teraz najlepsze. Styl republikański, potocznie uznawany za ustrój demokratyczny, czyli forma sprawowania władzy, w której źródło władzy stanowi wola większości obywateli. Decyzyjność władzy państwowej opiera się na dyskusji społecznej i podejmuje się ją na podstawie kompromisu stron dyskusji. W ten sposób ustanawia się również prawa obywatelskie i rozwiązania gospodarcze.
Ustrój republikański również uwzględnia rozdzielenie władzy państwowej na trzy organy władzy: ustawodawczą, sądowniczą i wykonawczą, i rozdzielenie ich kompetencji i wybieralności niezależnie od siebie. Demokracja to tylko sposób wybierania władzy państwowej i decyzyjność poprzez większościowe głosowanie. Najlepszym przykładem jest przykład Hitlera. Pokazuje, iż może być dyktatura demokratyczna, bo przecież Niemcy wybrali go demokratycznie, a był dyktatorem. Tak samo totalitaryzm może być demokratyczny. Dobra, mamy już kierunki filozoficzne i zakres, albo jak ja to lubię nazywać, styl sprawowania władzy. Co nam wychodzi? I teraz zrobiło się ciekawie. Wszystkiej ideologii nie będę omawiał, możecie sobie sami sprawdzić, ale tylko dodam, iż kompas polityczny nie tylko określa ideologię, powiedzmy osobistą, on przede wszystkim określa ideologię władzy. Ideologię władzy państwowej. Ludzi, którzy tą władzę sprawują. I dlatego jest to tak interesujące. Jak widać, im bardziej zwiększa się kontrola władzy względem społeczeństwa, czyli styl sprawowania władzy, to tym bardziej robi się nieciekawie. W każdym przypadku. Zapytacie więc, co jest pośrodku. W myśl zasady prawda leży pośrodku, w środku znajduje się centryzm. Więcej o centryzmie, a dokładnie jak powinien wyglądać, czy jak go można zrealizować w Polsce, zrobię inne nagranie. Centryzm jest po prostu ideologią kompromisu społeczno-gospodarczego. Centryzm jest wypracowaniem porozumienia między wszystkimi kierunkami filozoficznymi, w myśl zasady wilk syty i owca cała. Coś za coś. Dlatego właśnie centryzm nie może wyjść poza republikański styl rządzenia. Podejmowanie decyzji na podstawie sens i logika. Teraz pytanie, czy w Polsce jest partia polityczna, co reprezentuje centryzm? Jest. I pewnie nawet tego nie wiedzą. W mediach ciągle pokazuje się walkę o władzę między kapitalistami a socjalistami, a o wypracowaniu kompromisu postulatów się nie wspomina. Jest jednak partia, która o tym wspomina. Nawet nie lubią nazywać się partią, tylko ruchem społecznym. Tak, to jest partia Ruch Kukiz piętnaście. Na jakiej podstawie tak uważam? Wystarczy popatrzeć, kogo mają w swoich szeregach. Narodowców, socjalistów, konserwatystów i kapitalistów. Mieszanka ideologiczna. I bardzo dobrze, gdyż z takiej burzy mózgów mogą powstać rozwiązania akceptowane przez wszystkich. To jest właśnie kompromis, tym jest właśnie centryzm. I jak sami wspominają, jak przesłanki o podjęciu decyzji nie są wystarczające, aby podjąć decyzję, niech decyzję podejmuje bezpośrednio społeczeństwo w drodze referendum. Tak właśnie postępują republikanie. Na tym polega demokracja. Rządy prawa i decyzyjności z uwzględnieniem woli społeczeństwa. Pozdrawiam. Semper Fidelis Respublica.